Przygody LPS, część 4. Cześć, tu ja, Pepper. Będę Was oprowadzać w czwartym już odcinku przygód. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Muzeum Świąt. Tak. Ja oprowadzam wycieczki. <laughs> Fajnie, że mnie wybrali, co? No ale oczywiście zobaczmy moją grupę. Hej, yo, ziom. <laughs> Tak, chodźcie za mną. Najpierw może zaczniemy od choinki. Oto wielka, największa w mieście choinka. Jest ona w naszym muzeum. Ma ona ponad 10 metrów wysokości. No i 5 metrów długości, czy tam grubości. Stąd tak, oto nasz największy cukierek. Wypiekała go ta pani. A, jestem w telewizji! <laughs> Tak. Pokażę wam jeszcze zaraz obrazy naszych bogini świątecznych. Obrazy teraz wam pokażę. Czyli naszych takich jakby dobrych wróżek. No takich, no wróżek. <laughs> Bogini, no. Pierwszą z nich była Migotka Country. Tak. Była zającem i jak wiecie, roznosiła prezent. Była z tym specjalistką. Nie święty Mikołaj. No święty Mikołaj też, ale ona była taką jakby gwiazdką. Można tak powiedzieć. Ale do gwiazdki przyjdziemy zaraz. Roza Sweet. Tak, jak wiecie, cukierki to jest specjalność. Była boginią cukierków. Oto Mary Stars. Mary Stars. Ona była gwiazdką taką jakby. Ojejku, nasz obraz. To są oryginalne obrazy Picassa. <laughs> Tak, to są bardzo oryginalne obrazy Picassa Petszopassa. Picasso Peczapassa. Peczassa. <laughs> No. O, tutaj jest unikalna kolekcja bombek choinkowych. Tak. A przy pani, a co to tam jest za tą szmatą? A, nie dotykaj tego. Znaczy to jest... Taka szmata sobie tylko wisi na ozdobę. Ale ja to odsłonię. Nie! Ach. Chcecie wiedzieć, co to jest? Mhm.
Boję się! Aaa! To jest mroczny wilk. Była przeciwna jakimkolwiek świętom. Walczyła z Migotką z Country, Rozą Sweet oraz Mary Stars. Zakryliśmy ją, bo nikt nie chce jej widzieć w święta. Aha. A zakryjmy ten obraz głupi. Malujemy! Koniec.